Oj, elegancko, czuję się jak w prawdziwej telewizji. Dzień dobry panie i panowie, witajcie kochani, lubicie to taki standardowy live na zakończenie naszej całej zadymy. I to wszystko jak zawsze z marszu, tak prosto z głowy i przede wszystkim prosto z serca, więc ja tu nic nie mam poukładane. I jedynie co wam chcę powiedzieć, że przede wszystkim, Agatka, jesteśmy pod mega wrażeniem wszystkich ludzi.
Całej ekipy.
Tutaj nie ma wszystkich, którzy brali udział w tej zadymie, to jest jedna część, która dzisiaj nam dokończaliśmy to wszystko. I kochani, naprawdę 100% szacunku w waszym kierunku. Jesteście niesamowici. Ja wam powiem tak, że dla was jak się to ogląda z tamtej strony, to wydaje się tak naprawdę no hop siup, ale ja tutaj nie to, żeby się nie chcemy się użalać, ale też chcemy, żeby to było wszystko faktyczne i prawdziwe. I z obliczeń tutaj wychodzi, że w przeciągu od piątku do niedzieli oni, bo nie my, wymalowali
300.
4300 metrów kwadratowych. 4300 metrów kwadratowych w jeden weekend. Pomalowali całą chemioterapię stacjonarną, to jest przeogromny hol, zobaczycie na filmiku. Pomalowali dwa gabinety do poboru krwi, które są na dole, i trzy gabinety przychodni w budynku H. No szacun, szacun, szacun wielki. Ja tu, Romciu, coś technicznego dopowiesz, co tam jeszcze?
No pewnie. No kilka danych technicznych. 4300 metrów około pomalowanych powierzchni. Kilkadziesiąt oklejonych drzwi, odboje, ściąganie i zakładanie poręczy, zabezpieczanie około 500 metrów kwadratowych podłóg. Logistyka przede wszystkim, żeby to wszystko zgrać, bo trzeba pamiętać o tym, że na oddziale są pacjenci, więc no trzeba to było wszystko tak skręcić, żeby to zadziałało. No i chyba zadziałało.
No i tapety, ile metrów tapet?
A, przepraszam, zapomniałbym, jest 9 tapet wklejonych. Mam nadzieję, że pacjentom i paniom pielęgniarkom i lekarzom będzie się to podobało. Będzie na pewno przyjemniej.
Ja tylko dopodam, że mi się nie będzie się dziwić, dobra. Nie dziwię się, idź. Ja tylko wam powiem, że ja na tym dzisiaj aż płakać chcę, bo ja na tym oddziale spędziłem półtora roku swojego życia. Półtora roku to leżałem, później po operacji jeszcze chyba ze 3 miesiące, więc ten oddział mi jest najbliższy z tego szpitala. I my naprawdę kłaniamy się nisko wam wszystkim, kochani. Naprawdę pięknie dziękujemy i mówimy z serca. Dobra, się płaczę, żebyście coś potrzebowali, to Rolki Reggae Rajd stoją dla was. Jak tylko możemy, tak naprawdę pomożemy. Brawa dla was. Dziękujemy.
Daj
Okej.
A my, Wojtek, dziękujemy Tobie, że dałeś nam możliwość uczestniczenia w tym projekcie. Dałeś możliwość pokazania, że no, kilka ekip potrafi się zgrać w jedną rzecz i zrobić coś dużego w tak krótkim czasie.
Dobrze. Dzięki kochani, bo ja już płaczę. Okej, idę wyłączyć, bo nie wiem, czy kamerzysta wie.